Wielkanoc! Bingo, wstawaj!
A! Przyszedł zając?
Jeszcze nie wiem! Mój woreczek jest pusty!
Mój woreczek też. Znowu o nas zapomniał.
Chodź!
Co tam masz?
Pudełeczko!
I pewnie w środku jest jajko.
Nic tu nie ma! Sprawdźmy jeszcze u ciebie.
Coś tu jednak jest. O, to tylko by. Zając wielkanocny ma nas w nosie.
Nieprawda, Bingo. Ja myślę, że to są wskazówki, które pokierują nas do jajek. Już wiem! Litera, pudełko. Skrzynka na listy! Szybciutko!
Czy w środku są jajka?
Nie, ale jest origami.
To od zajączka wielkanocnego?
Raczej tak! Patrz! Ori, ori, gami. Twój ulubiony kolor?
Błękit jak twoja sierść.
Czapka kucharska. Jajeczko.
A co to może znaczyć?
No, kucharza można spotkać w kuchni. Uuu! Ej, Bingo, patrz na mój ogródek!
A ty na mój.
Krasnali nigdy za wiele.
Uuu, możesz być moim mężem.
Ej, to nie fair! Ja też bym chciała męża.
Tak, tak, proszę bardzo. Jest identyczny.
<laughs> No cześć, mężu!
Hejka, mam na imię Bogumił.
O, siema, Bogumił! Ja jestem Geralt.
Zajmę się teraz swoim ogródkiem. Kop, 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 kop.
Ej, ale Geralt nie trzymał łopaty. Mamo, Bingo ma fajniejszego męża niż ja.
A może byś tak spróbowała docenić to, co masz?
Ale ja nie mogę docenić tego, co mam, kiedy Bingo ma coś dużo lepszego.
Trzymaj.
Dzięki, mamo. Dzień dobry, nowy mężu.
Bogumile, ta grządka z warzywami jest ekstra.
Światełka.
Uuu.
Ej, dlaczego Bingo...
I kolejne światełka, które są identyczne.
Dziękuję. A! Co? Bingo, wychodź mi z tego złego humoru!
Nie!
To po co ja cię z niego wyciągałam? Czemu znowu w niego wpadłaś? Gile! Mamo, udało mi się wprawić ją w dobry humor!
Gratulacje!
No ale ona znowu jest w złym.
Co?
Zaczęła mnie gonić z gilami na palcu.
A, zaczyna mi się to składać w całość. Podejrzewam, że ona lubi być w złym humorze.
Ja nie rozumiem, jak można chcieć być w złym humorze?
Też nie rozumiem. To co powinnyśmy zrobić?
Niech się zastanowię. O, mam jeden pomysł! O jacie, jaki przepiękny domek wyszedł spod moich rąk! O, jestem z siebie zadowolona. Mam nadzieję, że przetrwa wieki.
W złym humorze nie!
Pójdę sobie teraz na krótki spacerek.
Uuu, bardzo lubię tę kartę. Gotowe?
Tak,
Tak!
Tak!
gotowe.
O, koło!
Pączek!
Co ty?
Słoneczko!
Wiewiórka! Kurczak! Nie.
Tancerka?
Blisko.
Stopciu, masz jakiś pomysł?
Kurczak!
Ja już wiem, balerina!
Tak!
Hurra!
Blue, gratulacje!
Stopciu, ty też kiedyś zgadniesz.
Teraz moja kolej!
Dobrze, Mufinko, twoja kolej. Jesteś pewna, że wiesz, co masz robić?
Jasne, babciu.
Wybierz kartę. No i super. Spójrz, co masz. A teraz nam to przedstaw.
Ale ja nie chcę karty z żabą! Ja chcę tę kartę z baleriną!
O, no...
Mufinko, przedstawiasz to, co wylosowałaś.
Ale ja bym chciała przedstawić balerinę!
Okej.
Proszę babciowy bilet do biblioteki. Ojej, Juniu!
Słuchajcie, babunie, macie mi się tu ładnie zachowywać.
Ja nie wiem, o co panu w ogóle chodzi.
O, ja cię, krakers!
Skarbie, czy to miejsce jest wolne?
Jak najbardziej.
A dokąd jedziesz, złotko?
Ja jadę do muzeum.
O, to było jechać 19. Tak byłoby znacznie szybciej.
Nie, Janino, szybciej 21.
Oj, ty to w ogóle nie wiesz, o czym mówisz.
Tak naprawdę to zawsze wybieram ten konkretny autobus, bo podoba mi się kierowca.
To ciekawe. Nie jest za bardzo owłosiony.
Takich lubię.
Och, no to cudownie. Możecie wziąć ślub i mieć małe autobusiątka. Ja z nim pogadam.
Nie! Wolałabym z tym jeszcze poczekać.
Ale nie masz czasu. Przecież ty zaraz wysiadasz.
Och, no co za...
Nie zdałaś!
O, i kto jest teraz pupilkiem trenerki?
No, a Bogdan?
To ja może naszykuję wodostrzela.
Śmiało, nic na mnie nie masz, jestem czysty jak łza.
To on nasikał do basenu.
Drobniusieńkie przestępstwo.
Wy dwie zdałyście egzamin.
Tak!
Ty oblałeś, bo posikałeś.
O.
Małgorzato, ja bardzo nie lubię skarżyć na moją rodzinę. Skoro Bogdan oblał egzamin, to i ja chcę go u ciebie oblać. Haja!
A ja popieram akwarelkę. Ha! Dobra, siorka.
Dobra, siorka.
Jak chcecie, wszyscy oblewacie.
Dziękuję, akwarelko.
Nie ma za co, Bogdan.
A!
Karen!
Karen!
Witam z powrotem w Małych Rybkach.
O!
O, jestem z was taka dumna.
Czemu woda w tym miejscu jest cieplejsza?
Tak! Znalazłeś jeszcze jakieś inne ciekawostki?
No tak, spójrz. Kiedy ośmiornica się boi i chce uciekać, może wystrzelić chmurę atramentu.
Wow! A co to?
Węgorz elektryczny, czyli węgorz, który wytwarza własną elektryczność.
Rety!
Nikt nie lubi być atakowany, dlatego zwierzęta na różne sposoby się bronią.
O, co tam jeszcze jest?
Spójrz tutaj, to jest ryba latająca.
Istnieją latające ryby?
Pokonują małe odległości, ale zawsze coś.
No nieźle. Hejka, Blue!
Cześć, Łatko!
Chcesz się z nami pobawić w ośmiornicę?
No jasne!
Dobra, my będziemy węgorzami.
Zgoda, a ja ośmiornicą Hapalochlaena.
O nie, ona jest bardzo jadowita. Musisz stać nieruchomo przez 4 sekundy, jeżeli cię dotknie.
No dobra.
To płyńmy! A, Blue! Dopadła cię! Raz, dwa, trzy! Bez obaw! Jestem elektrycznym węgorzem!
Owoc!
To jest wąż.
A, zabierzcie go!
Oto dzida. Ryba.
Dzida! O.
Nie przejmuj się. Ryba.
A, już łapię. Marchewka!
Tak, o to chodzi. Popatrz, co on potrafi.
Siu!
Ognisko.
Dorosły.
Ha? Auć, moja pupa! Do wody, do wody, do wody! O. Ryba!
Jej! Ryby.
Ryby!
Pieku, pieku, pieku.
Talerz?
Dzięki. Burak z ogniska?
O, dzięki! Banana?
Tak.
Tu są jeszcze sałatki.
O, wyglądają przepysznie.
O, jak ja kocham sałatki!
Dziękuję.
O, zielenina!
Mój moment był w trakcie drugiego śniadania. Bingo próbowała nadziać pomidorki koktajlowe na widelec.
<clears throat> To takie skompli trudne.
<laughs> Powiedziała skąpli trudne. To było takie śmieszne.
Oj, Bingo, chciałaś powiedzieć skomplikowane, ale trochę to sobie utrudniłaś. <laughs>
O, Bingusiu, słonko, nie smuć się, to było śmieszne.
Wcale, że nie.
Bingo! Czy powiedziałam coś złego?
Nie, kochanie, zjadaj swój obiadek.
Ja nie chciałam sprawić jej przykrości.
No wiem, pewnie jej po prostu głupio, że się przejęzyczyła.
To było śmieszne.
Tak, to prawda, ale ona chyba pomyślała, że śmiejesz się z niej.
To nieprawda.
Ja wiem. Słuchaj, nic się nie stało, zjadaj obiadek.
Przepraszam, Bingo. Naprawdę nie chciałam cię zawstydzić.
Nie ma sprawy.
Ale nadal się na mnie gniewasz?
Nie.
Właśnie, że tak.
Lew jest głodny!
Au! Polciu!
Ech, wybaczcie, dzieci, ale jej się na wszystko pozwala. Uwaga, czytelnicy biblioteki! Proszę o zwrot wszystkich książek. Wkładamy je do tej książkowej paszczy. Dziękuję. Ty też, Mufinko.
Nie, ja nigdy ich nie oddam.
Nie możesz zatrzymać książek z biblioteki. Jeśli ich nie oddasz, półki będą świecić pustkami.
Wszyscy pozostali muszą je zwracać, a ja jedna mogę je zatrzymać.
No ale dlaczego ty jedna możesz?
Bo jestem najbardziej wyjątkowym dzieckiem na świecie.
Dosyć! Możesz sobie hałasować i wypożyczać wszystkie książki, a nawet pożerać biedne dzieciaki, pod warunkiem zwracania książek. W innym razie możemy sobie odpuścić całą zabawę. <clears throat> Jestem prześliczna, tak!
Głośniej!
I taka!
Głośniej!
Oraz błyszcząca, tak!
Bardzo ładnie.
Tak, słowa tej piosenki to samiuteńka prawda!
Wezwać królewską karetę. Witajcie. Jeszcze. Jeszcze. Ile lejesz? To niezwykle interesujące.
Baron żaba hał hał, pół żaba, pół pies.
O, to wyjątkowo interesujące. <laughs> Szybciej, lokaju. <laughs>
Hej, Bingo, mogę teraz ja być królową?
Okej. Oto królowa.
Ojej, nowa królowa! To dla mnie ogromny zaszczyt.
Tak, tak.
<laughs> Czy mogę służyć wasza... Wow.
A! Chwila, moment. Polewę daje się na sam koniec. Będzie spoko.
Tato!
I jak, skończyłaś?
Jeszcze nie. Tak się zastanawiam, ile tych gwiazdokuców kupię sobie za 2 dolarusie?
Wiesz co, gwiazdokuce są po 50.
Czyli ile ich za to kupię?
Zero, młoda.
O, a dasz mi za to sprzątanie tyle, żeby starczyło na gwiazdokuca?
Nie dostaniesz ode mnie 5 dych za sprzątnięcie po sobie.
O, dlaczego?
Bo ja w ogóle nie powinienem ci za to płacić. Powinnaś to zrobić i już.
No ale czemu powinnam?
Po prostu powinnaś.
Dlaczego po prostu powinnam?
Bo pozwolę ci to oblizać.
Skończyłam!
Okej, bardzo proszę.
O, należysz tylko do mnie!
Wspięłam się.
Jej! Dasz radę, dasz radę!
Zaraz będę. To działa!
Super, Pompi! Siadaj z nami!
Ha? Hej, co tu się dzieje?
Pompi!
Chodź no do mnie!
Pompi!
Uff, o mały włos.
No chodź, Pompi! Wchodź z powrotem!
Już idę!
No chodź!
Jeszcze kawałeczek! Szpic miniaturowy to drobna, ale odważna rasa. No chodź, no chodź! To działa!
O, ej, no!
Jeszcze trochę!
Pompi, wiem, że dasz radę.
Wow!
Jej! Zrobiłam to!
Ej, ja mam lęk wysokości!
Sam się prosiłeś, złośliwcu.
Właśnie!
Właśnie! To jest nasza huśtawka.
Żądam odstawienia na ziemię! Natychmiast!
O, no dobrze, więc zejdziemy.
Gotowi?
Gotowi!
Zaraz, czekajcie!
Już!
A! O, o, o.
Brać go!
Pan miś polarny może by coś zjadł. Oj.
Stacja gabinet weterynaryjny.
Do widzenia.
Odjazd pociągu.
Witaj, Czesiu.
Dzień dobry, doktor Glendo. Czeka nas pracowity dzień. Mamy chorego tygrysa i 6 chorych skunksów. Oby nie smrodziły. O, i marudnego misia polarnego.
O, wystarczy pogilgotać go w brodę. Patrz. Kili, kili. Widzisz?
Glendo, ty jesteś niezastąpiona.
Nadjeżdża pociąg.
O! Pracu, pracu. No to do jutra.
Pa, Glendo!
Pip.
Odjazd pociągu. Następna stacja żłobek.
Dzięki.
Polciu, przyszła twoja mama. Polcia była dziś w świetnym humorze.
Bo to jest zuch dziewczynka.
Wjazd na stację.
Dziękuję.
Odjazd pociągu.
Spaćku, spaćku, spaćku. Ah. Dzień dobry, Polciu. Musimy wychodzić. To pa, mężu.
O, możemy to sobie wziąć?
Róbcie z tym, co chcecie.
Udawajmy, że to jest woda.
Tak, a my ryby.
To może ja będę mamą rybą, a ty bobasem rybą.
Okej.
Komiksowy pies radzi podłożyć karton pod drewniane części.
Nie będę się słuchał jakiegoś komiksowego psa.
O, to może być ląd!
Tak, i udawajmy żaby.
Albo żabsy!
<laughs> Żabsy.
Tylko pamiętaj, że ty jesteś bobasem żabsem.
Nie, ja urosłam i teraz jestem już dwuletnim żabsem.
O, no dobra.
Rere kum kum.
Jesteś pewien, że w dobrym miejscu to wkręcasz?
To chyba nie ma znaczenia.
A ja myślę, że ma.
Rere, rere.
O, zróbmy sobie z tego ogony!
I będziemy jaszczurkami.
Jaszczurki robią tak.
Jestem najszczęśliwszym koniem na świecie.
Konie nie gadają. <clears throat> Panie i panowie, gorąco witamy na ślubie Iskry i Galopka.
Stopka! Ślub się już zaczął!
No i nie przychodzi. Każ im trochę pogadać.
Możecie teraz trochę pogadać.
Ja za niego nie wyjdę, brzydko pachnie.
<gasps> Mam złamane serduszko.
Mówiłam, konie nie gadają.
A, no to nie.
Niech już wezmą ten ślub.
Możecie teraz wziąć ślubik.
Nie.
Powiedziała, że macie wziąć ślubik.
Powiedzcie sobie tak.
Tak, ale w języku końskim.
Mu.
No dobra, uśmiech, Bob.
Mu.
Poka, poka.
O!
Bob, patrz, to jest mój tablet. Można nim robić piękne zdjęcia i oglądać na nim bajki. No i grać w gry.
Pokaż mu tę gierkę, w której strzyże się brodę Mikołajowi.
Dobra.
Ale nie grajcie zbyt długo.
Bajki! Bajki! Bajki!
A może zagracie z Bobem w jakąś grę samochodową?
Bajki! Bajki! Bajki!
Niech wam będzie, proszę bardzo.
Jej!
No dobra, to kto będzie trzymał listę zakupów? Bob?
Bob to jest właśnie Grzesio Gapa. On jest bardzo zabawny.
Właśnie, strasznie zabawny.
I wyprzedza zawodników kolejnej drużyny i już mamy wspaniałe...
Podaj!
Dawaj, Bandżi!
Podaj, ziomuś!
Szybko, Bandżi!
No podaj, ziomuś, podaj mi!
Szybko! Dawaj!
Tak jest!
Hej, tato!
Hej, Bąblu! Jesteś nietoperzem!
Tak!
I jak jest?
Jest ekstra! Nigdy nie zjadłam tylu owocków!
Ha? No nieźle! Hej, a widziałaś mój rzut?
Tak, widziałam!
Co za dobry rzut!
Oj, tak!
Chłopaki, tych rzutów będzie dużo więcej!
<laughs> Jasne, jesteś pewny?
Tak, chciałbyś. Tak, jak nigdy!
<laughs> Grajmy! No spoko.
No dobra, na razie, Blue, szykujcie się na mnie.
Na razie, tato! Wow!